Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Pewien faryzeusz zaprosił Jezusa do siebie na obiad. Poszedł więc i zajął miejsce za stołem, lecz faryzeusz, widząc to, wyraził zdziwienie, że nie obmył wpierw rąk przed posiłkiem. Na to Pan rzekł do niego: właśnie wy, faryzeusze, dbacie o czystość zewnętrznej strony kielicha i misy, a wasze wnętrze pełne jest zdzierstwa i niegodziwości. Nierozumni, czyż Stwórca zewnętrznej strony nie uczynił także wnętrza? Raczej dajcie to, co jest wewnątrz, na jałmużnę, a zaraz wszystko będzie dla was czyste. Oto słowo Pańskie. Dzisiaj nam się otwiera takie słowo, które mówi: sprawdzam to, co jest wewnątrz. Wydaje się dla nas oczywiste, że chodzi bardziej o wnętrze w życiu duchowym niż o zewnętrze. Natomiast jakbyśmy się uważnie przypatrzyli, jak to z nami jest, z każdym, z każdą z nas, to byśmy bardzo szybko zobaczyli, że wręcz odwrotnie. Dlaczego? Dlatego, że zewnętrze jest łatwiejsze. Owszem, wydaje się, aha, to i to trzeba robić, tak i tak się zachowywać, prawda, tego i tego zewnętrznie przestrzegać. Tylko że jak to właściwie z nami jest? Czy to nie jest tak, że w pewnym momencie się daliśmy wytresować, mówiąc tak kolokwialnie, i jakoś się do tego przyzwyczailiśmy, też w takim, powiedzmy sobie szczerze, kluczu, że to jakoś dla nas jest korzystniejsze, bo nie będzie się mnie czepiał ani Bóg, ani drugi człowiek. Może to jest dosadne porównanie, no ale taką mam też obserwację. Również z własnego doświadczenia, bo teraz żyję z kobietami na Lednicy. Ale myślę o małżeństwie, że to, że na to czy tamto się zgadzasz żonie, dlatego że ją kochasz, się zgadzasz, czy żeby mieć święty spokój.
Że jest najczęściej łatwiej. Już się zgodzę, niech będzie. Zewnętrznie oczywiście to tak, że kocham, ale tak naprawdę jakby to była miłość, to jeszcze by była twórcza. I myślała to, co jeszcze mógłbym zrobić lepiej? No ja sam wiem po sobie, że tyle mam innych rzeczy do zrobienia, czy tyle innych spraw na głowie, że tak naprawdę wolę święty spokój, w tym sensie, że zrobię to, co ktoś oczekuje, czy to będzie żona, czy to będą dzieci, albo w drugą stronę mąż. I wcale to nie jest miłość, to co ja mam w środku, tylko chęć zaspokojenia tego, co zewnętrzne, żeby wszyscy mi dali spokój. Jak ktoś by mi to zakwestionował, czy to jest miłość, no to bym powiedział, nie, no to przecież jest. Ale jakbyśmy tak poskrobali paznokciem głębiej, trzeba by było uznać, że tej miłości tam, nie tak, że jej całkiem nie ma, ale nie jest aż tak decydująca w tym, co ja robię. To taki stary kaznodziejski przykład, że jak żona przychodzi do domu i pyta mężu, kochasz mnie? Przecież zarabiam pieniądze. Nie? Albo przecież masz pozałatwiane, o co ci chodzi. Nie? Albo żono, czy kochasz mnie? Przecież masz ugotowane, przecież dzieci są zaopiekowane. Mówię to też dlatego, że w takiej skali tego, co wewnętrzne i duchowe, do tego, co zewnętrzne, wcale nie jest nawet pół na pół. To znaczy, że ja 50% mam tego, co wewnętrzne i 50% tego, co zewnętrzne. Nie. Normalnie w życiu jest tak, że tego, co zewnętrzne mam do zrobienia, na co potrzebuję poświęcić moje siły, moją uwagę, tego jest 80 czy 90%. A tego, co jest duchowością czy miłością, jest może 10 do 20%. I tak by się wydawało, aha, to jest więcej tego zewnętrznego. Bardziej mnie rozliczają z tego, co zewnętrzne. Ale gdyby nie było tego wewnętrznego, to to zewnętrzne nie miałoby większego sensu. I bardzo konkretnie też widzimy, że jak nie ma tej miłości, no z niczego się nie biorą rozwody, z niczego się nie biorą jakieś podziały, jakieś nieporozumienia, jakieś wojny większe, mniejsze. Właśnie z tego, że nie ma tam miłości w sercu, tylko jest to, co zewnętrzne.
To, co już mówiłem chyba, właśnie, że często zostało już tylko centralne ogrzewanie, prawda, w klasztorze, że nie ma już tego ognia Ducha Świętego. I można by tak powiedzieć, żeby być szczery, bo to nie o to chodzi, żeby były tu wypominki jakiejś zambony, tylko my po prostu tak mamy. To, co widzimy w tym weselu w Kanie Galilejskiej, w tym fragmencie, na większości ślubów to było czytane, prawda? Że najpierw stawiasz dobre wino, a potem gorsze, a potem już często woda. Jak nie stanie się takie odnowienie w tej miłości, no to po prostu tak jest. Taki jest proces, który my przechodzimy w życiu. Nie wiem, ja widzę to po sobie też w moim życiu zakonnym, że najpierw spadło na mnie bardzo dużo różnych obowiązków, których wcześniej nie znałem. Tego było tyle, że nie miałem czasu ani siły myśleć o tym, co wewnętrzne, bo tyle było zewnętrzne do zrobienia. Jak masz, nie wiem, remont, jak masz robienie jakiejś tam specjalizacji, doktoratu, czegoś, tak żeby utrzymać rodzinę, wszystko jakby w tym dobrym kluczu. Musisz o to zadbać, o to, o to, o to. No człowiek ma jednak ograniczoną pojemność i no, na to, co zewnętrzne jeszcze starczy, a już na modlitwę, na randkę z żoną, z mężem, na inne rzeczy już nie ma czasu albo nie ma siły. Dopiero potem, jak się zorientujesz, to mówisz, nie, nie, ja nie chcę tak żyć. Co ja mam zrobić, żeby ta miłość była odnowiona, bo ona tam jest, tylko jakoś tam przygnieciona, przypruszona, jakby tym wszystkim, co zewnętrzne. Jak to na nowo rozpalić? To, co też mamy w Biblii, rozpal na nowo charyzmat Boży, to, co pisze święty Paweł do Tymoteusza. Więc to, że my najpierw biegniemy czy lecimy na skrzydłach, nie wiem, na randki, czy nie wiem, przecież nie wstępuje się do zakonu, czy tak jak jeden z moich przyjaciół powiedział, przecież nie po to się żeniłem, żeby było mi gorzej. Prawda? Nie żenię się, nie wybieram, nie wiem, zakonu, żeby było mi gorzej, żebym żył tylko tym, co zewnętrzne. Ale bardzo szybko, po kilku latach, najczęściej przekonuję się, że to zostało i teraz co dalej? Albo kończę, nie wiem, i zaczynam od nowa, albo próbuję to odzyskiwać, odnawiać, na nowo napełniać życiem, albo cokolwiek innego.
Ale mówię to też dlatego, że absolutnie mam przekonanie, że Pan Bóg wie, że tak to jest. Że taki jest proces, że na początku na fali, a potem a potem znów jest szansa, żeby znów być na fali. Może już, tak jak patrzę, nie mamy tak po 18 lat, no może rok więcej, ale już może kilka razy było tak, nie? Że bywało dramatycznie. Jakbyśmy tak próbowali sobie w jednym momencie zobaczyć, ile takiego czasu było w moim życiu, że chodziło o to, co zewnętrzne, a ile takiego, że chodziło o to, co wewnętrzne, no to też wydaje mi się, że więcej byłoby tego, co zewnętrzne. I w dobrej wierze, bo ja tego nie chcę przekreślać czy krytykować, bo musi być to, co zewnętrzne. Może jeszcze taki przykład dodam. Mówiliśmy tu o ruchu Światło Życie, niektórzy się zgłaszali, że mają to doświadczenie bycia w oazie. No i tam jest taki sposób modlitwy, nazywa się namiot spotkania. Jak ja mam rekolekcję o namiocie spotkania, lubię pytać, co jest ważniejsze w tym sformułowaniu? Namiot czy spotkanie? Bo można wybudować namiot, w którym nie dochodzi do spotkania. To znaczy, na przykład można wybudować tak piękny kościół, ale z Bogiem się tu nie spotykać, tak jak czytamy o faryzeuszu i celniku. Że o to zbudowałem, to pomalowałem, to zrobiłem, tamto. A Jezus powie, ale się w ogóle ze mną nie spotkałeś. Może to wszystko zrobiłeś dla mnie, ale się ze mną nie spotkałeś. Ale jednocześnie też zaraz potem lubię odwrócić i powiedzieć, no dobrze, jeżeli się spotykasz, ale nie masz gdzie, nie zadbasz o to, co zewnętrzne. Że tu znów sięgnę do małżeństwa, że no co, będziesz spotykał się na randki przez całe życie, a nie wybudujesz domu, nie zadbasz o ten namiot, czyli o to, co zewnętrzne, to te spotkania, ta miłość nie wytrzyma czasu próby. Musisz zbudować przestrzeń zewnętrzną, żeby to spotkanie było coraz piękniejsze, coraz głębsze, coraz bardziej wartościowe, coraz bardziej karmiące, prowadzące do czegoś dalej, do czegoś więcej. Tu nie ma albo, albo. Jest potrzebne i to, co zewnętrzne, i to, co wewnętrzne. Tylko właśnie to słowo dzisiaj staje, czy stawia nam pytanie o to, jak jest dziś w Tobie.
Nie tak w ogóle, co jest ważne, co nieważne, bo ja też z tej ambony mogę się mądrować w taką czy inną stronę. To nie ma większego sensu, jeżeli każdy z nas, czy każda z nas nie zada sobie pytanie o siebie, a jak jest dzisiaj we mnie? Z tym, co zewnętrzne i z tym, co wewnętrzne. Jak się ma to jedno do drugiego? Czy to jest w jakiejś takiej harmonii? Tak jak powiedziałem, to nie znaczy, że ma być równo, tylko że tyle jest tego zewnętrznego, co potrzeba, tyle jest tego wewnętrznego, co potrzeba, że mamy takie poczucie, jest dobrze. Nawet właśnie pośród tych różnych turbulencji i złych chwil. Może właśnie do tego też potrzeba dwojga osób. Że nie wiem, jak ja się z siostrą Łucją pokłócę na Lednicy o różne rzeczy, czy jesteśmy w stanie potem usiąść i powiedzieć, no ale co, ma sens dalej to robić? A, no to róbmy. Albo, no i jak jest? No już teraz chyba możemy pójść dalej. Że jest ten moment taki, aha, że we dwoje, czy we dwóch, czy we dwie, nagle widzimy, można dalej z tego miejsca pójść. Nie, z Panem Bogiem jest bardzo podobnie. Żeby się z Nim spotkać i spytać, no to jak jest? Bo można też, może dodam to, nie wiem, cały czas się bić w piersi, jaki to jestem niegodny, jaka jestem niegodna. I tak naprawdę nie pozwolić się Panu Bogu nigdy do siebie zbliżyć. Nawet będąc bardzo zaangażowanym w Kościele. To, co właśnie mówi święty Tomasz, że są tacy ludzie, którzy zajmują się Panem Bogiem, ale nigdy nie pozwolą Bogu się zająć sobą. Że może też tak być. My mamy takie umiejętności, żeby się wymykać temu, co pierwsze, temu, co najważniejsze. Właśnie, żeby Jemu oddawać pierwszeństwo, żeby to On mógł powiedzieć mi, jak widzi to, co jest między nami. To chrześcijaństwo to nie jest religia księgi, to nie jest religia wartości, to jest religia relacji. I tutaj sprawdzamy, ile czego jest. To, co wczoraj mówiłem o takim zaangażowaniu zewnętrznym, żeby sobie zadać o to pytanie, do czego Pan Bóg mnie zaprasza, to jest ważne bardzo. Ale dzisiaj przychodzi właśnie to pytanie, a jak to jest między nami? Jak te serca nasze się spotykają? Czy mamy taką przestrzeń?
Czasami to jest kwestia tylko na chwilę się zatrzymania. Bo jasne, że różne rzeczy nas popędzają, różne rzeczy nas gonią. To takie jest powiedzonko, że jak siedzę, to już stoję, jak stoję, to już idę, jak idę, to już biegnę, jak biegnę, to już siedzę. Nigdy nie robię tego, co właśnie robię. Taka jest może jeszcze anegdota na końcu. Była wyprawa taka w Amazonii i byli ci tragarze, którzy nieśli cały ten prowiant i bagaż. I szli bardzo szybko przez tą dżunglę, a w pewnym momencie zatrzymali się ci Indianie, usiedli i ani prośbą, ani groźbą nie można było ich zmusić do tego, by ruszyli dalej. Siedzieli tak 3 dni, trzeciego dnia wstali, wzięli te bagaże i zaczęli iść dalej. I wtedy ci, którzy organizowali tą wyprawę, mówią, ale dlaczego wcześniej nie chcieliście ruszyć? A oni powiedzieli, bo szliśmy za szybko i nasze dusze zostały z tyłu. Musieliśmy na nie poczekać. Teraz już doszły, możemy iść dalej. I potrzeba czasami w naszym życiu, jak się zapędzimy gdzieś, czy zapętlimy, poczekaj, aż cię dusza dogoni, czy Pan Jezus cię dogoni, czy jak się zaplątasz, tak jak ten baranek tymi rogami w zarośle, w różne rzeczy, nie szarp się, pozwól, aż przyjdzie, tak jak Abraham cię z tego krzewu wypląta, że cię weźmie na ramiona jak dobry pasterz i poniesie dalej. Jest potrzeba tej relacji, bo zwyczajnie tak jest, że my sami sobie nie poradzimy. I my sami z siebie tej harmonii nie jesteśmy w stanie uzyskać. I nie może dojść nawet do spotkania z samym sobą w nas, bez pomocy łaski Bożej, bez Jego łaski, bez Jego pomocy. Także stajemy dzisiaj właśnie przed tym pytaniem, bardzo mocne słowo Pan Jezus używa, nierozumni, żeby nie powiedzieć głupi. Zobaczmy, jacy jesteśmy głupi w tym i w tym miejscu i przyjmijmy tę mądrość, która jest od Niego. On wie, czego ile ma być, jak to ma wyglądać. A to słowo, które otrzymujemy, jest naprawdę żywe i skuteczne i zdolne osiągnąć te nasze pragnienia i myśli naszego serca.
Pocieszające jest właśnie to, że nie jesteśmy sami. Że jak Pan Jezus przychodził po zmartwychwstaniu, to zawsze mówił: pokój wam, nie bójcie się, to ja jestem. Znaczy przychodzę do waszego życia, przychodzę do waszego wnętrza i chcę być z wami, bo tego potrzebujecie. Jeżeli to uznacie, jeżeli nie będziecie nierozumni, ale mądrzy i nie przyjmiecie, no to zobaczycie, jak to się zmieni. Że te wszystkie zewnętrzne rzeczy jakoś ożyją, jakoś nabiorą sensu, dlatego że to, co wewnętrzne, się rozświetli. Nie mamy tego sami z siebie, jeszcze raz to powtórzę, ale mamy tego, który może to uczynić. Pozwólmy mu na to.